Przemienienie chleba w ciało Pana Jezusa. Jezus Chrystus dnia poprzedzającego Jego mękę wziął chleb w święte i czcigodne swe ręce i dzięki czyniąc Ojcu swemu Wszechmogącemu, błogosławił, łamał i rozdawał uczniom swoim, mówiąc: To jest bowiem ciało moje. Podczas podniesienia spojrzyj na hostię, oddaj w niej hołd czci i miłości utajonemu Zbawcy i mów: Pan mój i Bóg mój. O Jezu, zmiłuj się nade mną i nad duszami wiernych zmarłych. O dobry Jezu, racz im przebaczyć. O Jezu najmiłosierniejszy, przyjmij je do wiekuistej chwały. Przemienienie wina w krew Pana Jezusa. Podobnież po wieczerzy, biorąc kielich w swoje święte ręce, znowu czyniąc dzięki Ojcu, błogosławił i dał uczniom, mówiąc: To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To ile razy czynić będziecie na moją pamiątkę, czyńcie. Spojrzyj na kielich, oddaj w nim hołd czci i miłości Przenajświętszej krwi Zbawiciela i mów: O mój Jezu miłosierdzia, o krwi przenajdroższa Zbawiciela mego, oczyść duszę moją i duszę wszystkich zmarłych ze zmaz grzechowych, skróć im czas pokuty i racz połączyć z chórami aniołów i świętych w niebie.